I witam wszystkich ponownie. Ja dalej w Marburgu, tam gdzie na wtorkowym filmie przejechałem kawałek dalej, dojechałem do salonu Mercedesa. Idę na plac z samochodami używanymi. Zobaczymy, co tam u nich można ciekawego wyrwać. A jeżeli jesteście nowi na kanale, zachęcam do subskry- zasubskrybowania, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Jeżeli filmy Was zainteresują, dajcie palucha do góry i zawsze możecie podzielić się w komentarzach, co myślicie na temat tych cen, samochodów i w ogóle wszystkiego. Widzimy się za chwilę. Cześć! A widzicie, zapomniałem się w poprzednim filmie, tak, filmie taką ciekawostką pochwalić. Wspominałem, że operacja barku była konieczna u mnie. Zgadnijcie, ile czekałem na termin operacji w Niemczech oczywiście, w moim rejonie. Zgadliście? Dwa tygodnie. Długo, nie? Tak naprawdę czekałbym tydzień, ale mi termin nie pasował, więc musiałem czekać całe dwa tygodnie na operację. I jest cały salon Mercedesa, plac z używkami. Zobaczymy, co tu się ciekawego dzieje. Tamte rejony omijam, tam są elektryki. Mnie one nie interesują, dlatego ich nie nagrywam. Miałem taki misterny plan, żeby dzisiaj znaleźć najtańsze samochody na salonie Mercedesa. No, niestety poniżej dwudziestu pięciu koła to ja tutaj nic nie widzę i to jest właśnie to. B-klasa. Felga A M G w kolorze szarym, ładna. W środku czarna skóra, czerwone nici, szeroki tablet. Że wygląda jak każdy z nowych Mercedesów. I jest to przyjemne dla oka, nie powiem. Chociaż ja jestem zwolennikiem zegarów analogowych, wskaźników tych prędkościomierza, obrotomierza. No wiecie, człowiek starej daty. Ale wiadomo, każdy ma swoje upodobania, prawda? I dobra, co tu się z nim dzieje? B dwieście A M G Line. Rocznik dwudziesty, trzydzieści pięć tysięcy przejechane. Benzyna automat, sto sześćdziesiąt trzy konie, silnik jeden trzy, dwadzieścia pięć tysięcy dwieście trzydzieści euro. A to już C L A Shooting Brake. Niestety w słabszej wersji silnikowej. Kolor czarny, fela klasyczna, zakurzony. W środku boki foteli skóra, skrzynia automatyczna, szeroki tablet. Z tyłu ktoś się zmieści. Taka raczej wersja podstawowa z tego co widzę. Bez żadnych pakietów. Więc jakieś pajęczyny, dziadostwa. Jeszcze raz zobaczmy go z przodu. Tak, chyba taka absolutna podstawa. Fela zwykła, bez żadnych udziwnień. C L A sto osiemdziesiąt. Rocznik dwudziesty czwarty. dziewięć tysięcy sześćset przejechane. A to prawie nóweczka. Benzyna automat, silnik jeden trzy, sto trzydzieści sześć koni, trzydzieści tysięcy sześćset pięćdziesiąt euro. A to już A-klasa w sedanie w kolorze czarnym. Już ciekawsza dla oka felga.
Boki foteli skóra. Źle to nie wygląda. Pytanie, czy ktoś się z tyłu zmieści. Na pewno samochód ładny jest. Znaczy, na moje potrzeby w ogóle się A-klasy widzą. Ale powiem wam, ten jak na sedanika naprawdę mi się podoba. Ja jestem zwolenników małych hatch, zwolennikiem małych hatchów, ale tu im się udało. A sto osiemdziesiąt, rocznik dwudziesty czwarty. dziesięć tysięcy przebiegu, benzyna automat, sto trzydzieści sześć koni, czyli będzie tu silnik jeden trzy, niecałe trzydzieści dwa tysiące euro. A tu się jeszcze udało znaleźć C-klasę w kombi, w dieslu, poniżej trzydziestu koła, felga ładna, kolor ładny, czarna szyba jest, środek ładny wykończenia, spoko, boki foteli skóra, także w tyłek parzyć w lato nie będzie. Ładny samochodzik, coś Państwo też se przyjechali pooglądać Mercedesiki. Ale ten mi się podoba w tym kolorze. Felgę może bym zmienił, aczkolwiek brzydka ona nie jest. Ale ciekawa propozycja. Mercedes C dwieście diesel. Rocznik dwudziesty drugi, dziewięćdziesiąt jeden tysięcy przejechane, diesel automat, sto sześćdziesiąt trzy konie, dwadzieścia siedem tysięcy dziewięćset euro. Nie ma napisanej pojemności, ja nie wiem, jaki teraz Mercedes w tych nowszych modelach wprowadzał silniki, ale założyć należy, że może być to dwulitrowy diesel. Niestety na wielu samochodach oferty nie ma, ale tu jest jeszcze na G L A oferta. Samochód nieco wyższy. Środek jak każdy inny Mercedes, z tym, że tutaj mamy jakąś skórę, alkantarę, czerwone nici. Jeszcze się zahaczyło o słupek. Felga ładna. Znaczy całościowo samochód brzydki nie jest. Nieco większy, jak ktoś potrzebuje takiego crossovera. Fela pasująca, nie, naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Jestem na tak. A co tu się dzieje? G L A dwieście, rocznik dwudziesty drugi, pięćdziesiąt sześć tysięcy przejechane, benzyna automat, sto sześćdziesiąt trzy konie, czyli będzie tu silnik jeden trzy, trzydzieści pięć tysięcy euro. Jeszcze jeden Mercedesik ma ofertę, będzie tutaj E-klasa, hybryda.
Do, niestety dookoła go nie obejdę. Boki foteli, skóra, skrzynia automatyczna, zegary analogowe. Ja naprawdę Wam powiem, nie jestem pewien co do tych hybryd Mercedesa. Jak to się sprawuje, nie mam wiedzy na ten temat, bo się tym nie interesowałem. Natomiast podsumowując całość, samochodzik dosyć fajny. E trzysta R, rocznik dwudziesty, siedemdziesiąt siedem tysięcy sześćset przejechany, hybryda automat, dwieście jedenaście koni, silnik dwulitrowy, benzynowy, trzydzieści dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt euro. No, za dużo tutaj dzisiaj Wam nie pokazałem, ale tak jak mówię, na wielu samochodach nie było oferty, może nie była przygotowana, może zdjęta przed jazdą, nie mam pojęcia. Tak czy siak na dzisiaj będę się z Wami żegnał. Spróbuję jeszcze przed tym swoim, że tak powiem, urlopem chorobowym jeszcze coś Wam nagrać. Może się przejadę na salon Audi. Zobaczycie to w następnym filmie. I nic, co tu więcej gadać. W tle jeszcze raz macie salon Mercedesa i widzimy się następnym razem. Do zobaczyska, cześć!